Witajcie na moim kanale. Dziś przepis na zapiekankę makaronową gyros. Listę składników jak zawsze umieszczam w opisie pod filmem, a nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Najpierw przygotowuję sos na bazie majonezu i śmietany. Daję tak po 5 łyżek śmietany i majonezu. Dodaję do tego 2 łyżeczki przyprawy gyros. Dokładnie mieszam i odstawiam do lodówki. Do dużego naczynia żaroodpornego wsypuję już ugotowany makaron. Wsypuję połowę porcji, którą sobie ugotowałam. Na makaron ląduje starty żółty ser, również połowę porcji, którą przygotowałam. Na ser wylewam sos. Ta zapiekanka jest warstwowa, więc z każdego przygotowanego półmiska składników będę rozkładała po połowę porcji. Polewam to jeszcze keczupem łagodnym, ale jeśli lubicie, możecie również pikantnym. Teraz rozkładam ogórki korniszone, następnie kukurydzę, czerwoną paprykę oraz usmażoną pierś z kurczaka, również przyprawioną w przyprawie gyros. Całość posypuję znów serem i wykładam drugą porcję przygotowanych składników. Najpierw makaron, potem sos, żółty ser, resztę warzyw, keczup oraz kurczaka. I tak jak mówiłam, listę składników umieściłam w opisie pod filmem, a cały przepis na tą zapiekankę znajdziecie na moim blogu. Link również umieściłam pod filmem. Na koniec zapiekankę posypałam jeszcze startym żółtym serem i tak przygotowaną zapiekankę gyros włożyłam do nagrzanego piekarnika i zapiekałam około 25 minut w 200 stopniach bez termoobiegu góra-dół. Zapiekanka gyros to świetna propozycja na obiad lub imprezę. Jest pyszna, więc naprawdę polecam. Smacznego, pozdrawiam Was.